Witam serdecznie, drogie bliźnięta, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. Co dla naszych bliźniąt. Co dla naszych bliźniaków na ten tydzień. Niosą energię. Wiadomości, wiadomości urzędowe, ale wiadomości o pieniążkach. Dobre wiadomości. Ja bym powiedziała, że nośniki wiadomości. Do bliźniaka jakieś młodsze persony, młodsi ludzie, ale z dobrymi wiadomościami, tak? Czyli wiadomości, jesteście prekursorem czegoś, jesteście tak naprawdę... Jeżeli chodzi o samą energię, to będziecie ją kształtować sami w tym tygodniu. Natomiast jest towarzystwo, są znajomi, tutaj może być w pracy, tu może być praca, ale tutaj jest i powiew takiego fajnej energii, takiej świetlistej, takiej cieplutkiej energii, ale jednocześnie też takiej troszeczkę krzywdzącej, czyli ura, coś powiecie, a później żałujecie, tak? Ale jeżeli chodzi o pieniążek, wydaje mi się, że w szczególności o strefę materialną, to na coś sobie pozwalacie, na coś wydajecie i jesteście z tego tytułu zadowoleni. Spełnienie jakieś. W zdrówku. W zdrówku boicie się o swoich partnerów. Jeżeli chodzi o zdrowie, to bym powiedziała, u was się zamieniło. Czyli tak, bliźniak jest w energii super, hiper, ekstra, natomiast partner bliźniaka może być w słabej kondycji, o tak bym powiedziała, ale bardziej psychicznej, tak, psychicznej, bo tu się pokazuje mąż, żona, partner, partnerka, tak, ale ktoś, z kim jesteśmy na stałe, z kimś, kto jest tak naprawdę naszym spełnieniem, naszym dopełnieniem, taki tutaj może być jakiś problem na tym i tutaj się bliźniak troszeczkę o tą osóbkę martwi. Chodzi o kogoś od serducha, tak, typowo od serducha. Moi drodzy, jest jakieś spełnienie, jest jakaś radość, radość w rodzinie, radość w pracy, radość na każdej niwie tak naprawdę, tak, bo to może być w pracy, to może być w zdrówku, to może być w uczuciach, ale jest jakieś spełnienie, przychodzi jakaś opieka. To tak jakby bliźniak w tym tygodniu poczuł, tak, że żyje, że nawet jeżeli jest jakaś sytuacja, która na chwileczkę was wytrąca z równowagi, drogie bliźnięta, to tak jakbyście poczuły, że ten aniołek stróż przy was jest, tak, że gdzieś tam ten Bóg działa, że jest ta góra, ona działa, ona zadziałała i wy jesteście w dobrej kondycji, tak jakbyście niesamowicie z tego tytułu rosły. Wchodzicie w energię roczną, czyli zaczyna się u was dopiero tak jakby energia roczna teraz, cięcia, zdrowe cięcia i na przestrzeni roku to, co zrobicie, moi drodzy, Dokonujecie w tym tygodniu, zaczynacie zdrowych takich cięć w swoim życiu, przeobrażeń, będziecie coś odsuwać, coś zakańczać, bardzo dużo, bardzo dużo tworzyć. O tak, wbrew pozorom bym powiedziała, że bardzo dużo tworzycie. Nie ma tu wielkiego pieniądza, ale ponieważ to, na czym Wam zależy, a patrzę, że na czymś nowym, na stworzeniu czegoś nowego, spółka, firma, jakaś działalność, stworzenie tego, tak, bo to jest takie bardziej stoi przy bliźniaku. Oczywiście nie sami, bo tu widzę gromadę do tego, natomiast powiem tak, w tym tygodniu robicie pierwsze podłoża, takie porządne podłoża pod to, co ma być, tak. Myślę, że pierwsze pół roku Wam będzie, drogie bliźniaki, w tym sprzyjało, bo jest to energia wprawdzie tygodniowa, ale pokazuje mi się tutaj pół roku szczęśliwe dla bliźniaka, jeżeli chodzi o daną działalność. Jeżeli chodzi o zdrówko, to jest tak średnio. Tu jest ciśnienie podwyższone, jak i obniżone, czyli te spadki energii będą, tak, mogą być troszeczkę tych spadków energii, ale ja bym powiedziała, że to będzie w godzinach, słuchajcie, odwrotnie, powinno być u Was, że jesteście z rankiem, wstajecie, jesteście energetycznie, u Was odwrotnie, w godzinach porannych będzie do kitu coś, tak, czyli zdrówko czy ciśnienie, czyli kawa potrzebna, jakaś kawka potrzebna do wypicia, bo tutaj się widać, że energetycznie jesteście troszeczkę przykuleni. Słuchajcie, bliźnięta, widzę, że strasznie mocno Wam zależy na pieniążkach. W tym tygodniu jakieś wiadomości o tych pieniążkach, o tym, że nie będziecie zubożali, tak? O tym, że do czegoś zostajecie przyjęci, do tego, do jakiegoś projektu, czy wasz projekt, czyli to, jeżeli chodzi o strefę materialną, po prostu będzie miał rację bytu. Słuchajcie, jest tutaj gwiazda. Gwiazda jest po przekątnej z dziesiątką denarów, tak? Wiadomości będą bardzo dobre dla Was. Jesteście kreatorem siebie, bo jesteście w magu, tak? Czyli ogólnie tydzień, moi drodzy, jest przepięknym tygodniem, aczkolwiek bym powiedziała, że troszeczkę tego strachu o swojego partnera, partnerkę po prostu pogońcie do lekarza, tak, pogońcie, bo tutaj jest tak jakby partner, partnerka się bla, bla, bla mówi, że o Jezu, ja zaraz umrę, o matko, ja się źle czuję i tak dalej, i tak dalej, to po prostu, jak to się mówi, za kołnierz i do lekarza jedziemy, rób sobie badania podstawowe, coś tam, coś tam powinno się z tego tytułu wyjaśnić, tak, bo tutaj jest tak, tu są podkulone nogi, u Was jest wyzdrowienie, tak bym powiedziała, tylko energetycznie gdzieś tam możecie rano podupadać, ale nie powinno być, drogie bliźniaczki, tutaj źle. Jest ten miecz, ale miecz to szczególnie dla tych, które są po zabiegach, nie wiem, czy jest to cieśń tutaj w nadgarstkach, coś tu może dokuczać, no ale mamy taką pogodę, tak, poza tym nic się, bliźniaczki, złego u Was nie dzieje. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, do kolejnego czytania. Hej, pa.